Pierwszy pojazd, który przejechał.
No, inwestycje realizowaliśmy praktycznie przez cały sezon roboczy, bo zaczęła się na wiosnę i skończyła się pod koniec października. Nie było jakichś większych trudności. Inwestor wykazał dużą wolę dobrego wykonania. Oczywiście nie obyło się bez zmian drobnych projektowych, ale nie była to inwestycja kłopotliwa, a wydaje mi się, że bardzo duża poprawa warunków jazdy nastąpiła.
Udało się zrealizować dwie drogi tutaj w Drawsku Pomorskim. Dobrze, że gmina Drawsko Pomorskie była aktywna i chciała w tej inwestycji uczestniczyć. Wielkie podziękowania dla burmistrza Ptaka, dla Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim, z uwagi na to, że powiat sam nie zrealizowałby tego zadania. Uważam, że tutaj działanie miasta i powiatu powoduje, że centrum miasta się diametralnie zmienia. Mamy piękny środek miasta, mało tego też mamy szlaki alternatywne dla głównej drogi, która jest obok Starostwa Powiatowego, w razie czego karetki czy też straży pożarnej jest którędy dojechać do potrzebujących.
Myślę, że remont kapitalny ulicy Kolejowej i Sobieskiego świetnie wkomponowuje się w nowy klimat tych inwestycji, które mamy na terenie miasta, ale przede wszystkim, co jest godne podkreślenia, to jest dobra współpraca pomiędzy oboma samorządami, czyli powiatem i gminą, bo jest to wspólna inwestycja. Nie zabraknie również ich w następnym roku. Mamy już przyrzeczone środki na przebudowę tego ostatniego odcinka Obrońców Westerplatte. Myślę, że skorzystają na tym przede wszystkim kierowcy i mieszkańcy i skorzysta wizerunkowo samo miasto.